W czasach, kiedy astronomia amatorska opanowana jest przez astrofotografię, pojawia się produkt przeznaczony stricte dla obserwacji wizualnych i dla tych, którzy lubią patrzeć w teleskop, a nie tylko fotografować. To dość rzadka dzisiaj sprawa. Dziś o produkcie przeznaczonym do obserwacji wizualnych i jest to filtr Antlia osiem E L U H C Pro. Produkt przeznaczony do obserwacji wizualnych. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l. Zapraszam. W dzisiejszych czasach wszyscy fotografują, y, nocne niebo. Łapią fotony wysyłane przez mgławice, galaktyki, inne obiekty głębokiego nieba. Każdy chce uchwycić jak najwięcej szczegółów. Te zdjęcia tak naprawdę dość często są podobne do siebie, no bo cóż można uzyskać innego. Zależy, jaki ma się sprzęt, jaką ma się kamerę, jakie ma się filtry. Coraz mniej osób obserwuje. Ja należę do tych osób, które wolą patrzeć w teleskop niż patrzeć w monitor i obrabiać zdjęcia. Dlatego kiedy natrafiłem na filtr Antli, y, osiem E L U H C Pro, coś takiego, bardzo, ale to bardzo się ucieszyłem. To filtr przeznaczony dla obserwatorów wizualnych, filtr mgławicowy. Więc dość nietypowa sprawa, szczególnie w dzisiejszych czasach. Dlatego postanowiłem opowiedzieć Wam trochę o tym filtrze i niektórych z Was zachęcić, aby spróbowali przez niego obserwować. Dlaczego mówię niektórych? Dlatego, że aby używać tego filtra, niestety należy mieć trochę większy teleskop. I dziś o tym filtrze, jego zaletach, wadach i zastosowaniu. To odcinek dla osób lubiących patrzeć w teleskop. Dlaczego ten filtr wzbudził moje zainteresowania? No przede wszystkim dlatego, że lubię obserwować. Jak wiecie, obserwacje obiektów mgławicowych wcale nie należą do, do najłatwiejszych.
Niestety obiekty mgławicowe, które obserwujemy, nie wyglądają tak cudownie jak na naszych zdjęciach. Wręcz wiele elementów, wiele części tych obiektów musimy się bardziej domyślać niż je widzieć. Nie mają pięknych kolorów, nie mają tak wielu szczegółów, które wychwytuje dużo czulsza od naszego oka kamera. Kolejną zaletą kamer jest czas naświetlania. Łapane fotony coraz piękniej eksponują obiekty głębokiego nieba. Ale również obserwacje wizualne dają swój urok, dają możliwość na własne oczy zobaczenia obiektów głębokiego nieba. I ten filtr Antlia osiem E L przeznaczony jest do obserwacji wizualnych. Jest to filtr, który ma nam pomóc dostrzec szczegóły, nie zaburzając kontrastu, nie zaburzając kolorów, jakie winny emitować poszczególne mgławice. Oczywiście obiekty głębokiego nieba, mgławice, galaktyki i tak dalej, z reguły widzimy jako czarno-białe obiekty. Doszukiwać się kolorów w nich jest dość ciężko. Jeżeli ktoś widzi jakieś kolory, no to są to kolory bardzo, bardzo szczątkowe. I właśnie dla takich obserwatorów przeznaczony jest ten filtr, o którym dzisiaj dużo więcej, również o jego zaletach i troszkę o wadach. Filtr Antlia osiem E L to zaawansowany, wielopasmowy filtr do obserwacji wizualnych. Co jest bardzo ważnego, filtr nadaje się pod niebo średniej jakości. Raczej nie należy tutaj szukać e, takich efektów, jak dają filtry wąskopasmowe pod bardzo zanieczyszczonym e, light pollution niebem. Tutaj jednak to niebo musi być trochę lepsze i mówię to z własnego doświadczenia, gdyż troszkę udało mi się poobserwować przez ten filtr. Co jest bardzo ważnego, filtr przepuszcza dziewięćdziesiąt pięć procent światła w ośmiu głównych liniach emisyjnych. H-alfa, H-beta, O trzy, N dwa i S dwa. Dokładne długości fal, jakie przepuszcza ten filtr, macie tutaj zebrane w punktach. Jednocześnie, jeżeli zwrócicie uwagę na linie emisyjne, które są przepuszczane, są to linie emisyjne charakterystyczne dla obiektów mgławicowych i galaktyk.
Co za tym idzie, najpopularniejsze obiekty obserwacyjne, najpopularniejsze obiekty głębokiego nieba, jakie jesteście w stanie zobaczyć, będą uwypuklone, bardziej pokazywane szczegółowo za pomocą tego filtra. Ten filtr jednocześnie po części, jak już wspomniałem, ogranicza zanieczyszczenie światłem, a jednocześnie powoduje większy kontrast i ciemniejsze tło obserwowanych obiektów, co sprawia, że obiekty nie tylko wydają się, ale są wręcz bardziej nasycone szczegółami i bardziej oddzielają się od tła, jakie jest bardzo ciemne w przypadku zastosowania tego filtra. Niewątpliwie filtr stanowi znakomitą alternatywę, znakomity wybór dla osób, które lubią obserwować obiekty głębokiego nieba. Jak bardzo często w moich materiałach, postaram się teraz troszeczkę powiedzieć o wadach i zaletach tego filtra. Zarówno wad, jak i zalet jest dość sporo. Raz jeszcze chciałbym podkreślić, że filtr raczej nie nadaje się dla miłośników astrofotografii. To nie znaczy, że niweluje zupełnie możliwość stosowania go w astrofotografii. Jak najbardziej jest to możliwe, przy czym tak dobrane linie emisyjne powodują, że jest on z założenia przeznaczony dla miłośników obserwacji wizualnych, co jest niezwykle rzadkie w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o filtry wąskopasmowe, szczególnie tak wyrafinowane i tak pozwalające oglądać w poszczególnych liniach emisyjnych. Zacznijmy tradycyjnie od zalet. Pierwsza i najważniejsza, bardzo wysoka transmisja linii sygnałowych. Dzięki bardzo dobrej przepuszczalności, około dziewięćdziesiąt pięć procent, w docelowych liniach emisyjnych, tych, o których mówiłem, O trzy, H-beta, S dwa, N dwa, filtr minimalnie przyciemnia te sygnały, co pozwala na lepszą widoczność mgławic. Przyciemnia dokładnie obok tych linii emisyjnych. Druga bardzo ważna zaleta to efektywne tłumienie tła, tak zwanego światła niepożądanego. Filtr posiada wysoki poziom blokady pasm poza tymi pasmami użytecznymi, co pomaga ograniczyć wpływ światła rozproszonego, zanieczyszczenia świetlnego i emisji takich długości fal jak lampy sodowe, rtęciowe. Jak zawsze największy problem stanowią lampy L E D owe. Trzecia bardzo ważna zaleta to zachowanie równowagi kolorystycznej.
Sam producent podkreśla, że filtr nie powoduje nadmiernego koloryzowania obrazu, jaki będziemy uzyskiwać. Barwy obiektów nie będą sztuczne przesu-, sztucznie przesunięte ani zniekształcone. Kolejna bardzo ważna zaleta to wszechstronność tego filtra. Nadaje się do różnych typów mgławic, do różnych typów y, galaktyk, do mgławic emisyjnych, do mgławic planetarnych, słabo świecących obiektów, y, które emitują dokładnie na tych długościach fal, które są znowu charakterystyczne właśnie dla obiektów głębokiego nieba. Może być użyty zarówno pod ciemnym niebem, jak i w miejscach o, powiedziałbym, umiarkowanym zanieczyszczeniu światłem. Nie jest zalecany i nie zalecam go ani ja, ani producent do miejsc o dużym zanieczyszczeniu świetlnym. Niestety ten filtr nie ma takiej charakterystyki jak filtry wąskopasmowe w astrofotografii i nie będzie tutaj takiego efektu. No i ostatnia, dość może prozaiczna, ale jednak ważna zaleta to jakość wykonania. Jak zawsze filtry Antli to filtry z średnio wyższej półki. Charakteryzują się dobrymi parametrami, dobrym wykonaniem, powtarzalnością yy, i przede wszystkim dobrej jakości materiałami, włącznie ze znanymi z Antli pudełkami zamykanymi magnetycznie. Teraz troszkę o wadach, bo niestety może to nie są same wady filtra, a wady konstrukcji filtrów wąskopasmowych ogólnie, a szczególnie e, tych przeznaczonych do obserwacji wizualnych. Pierwsza bardzo ważna wada to przyciemnienie obiektu e, w ciemnym niebie. Nawet najlepsze filtry wąskopasmowe powodują pewne przyciemnienie tła nieba, a zarazem samego obiektu. Zwłaszcza tych obiektów przy małej jasności, a z takimi będziemy mieli do czynienia przy obserwacjach głębokiego nieba. W idealnie ciemnych warunkach, bez zanieczyszczenia świetlem, czasem lepiej działają obserwacje bez filtra niż z filtrem dla jasnych mgławic. Kolejna wada to utrata jasności gwiazd słabych. Filtry U H C, a do takich filtrów należy właśnie osiem E L, jest dość selektywny i dobrze przepuszcza linie emisyjne, ale przycina pasma ciągłe, tak zwane światło kontinuum gwiazd. Gdy bardzo słabe struktury tła mogą być mniej widoczne, te gwiazdy będą tak jakby wygaszane przez ten filtr.
Kolejna wada, no ale to już wynika niestety troszkę nie od nas, to redukcja kontrastu przy silnym zanieczyszczeniu świetlnym. Choć filtr z założenia jest zaprojektowany, aby niwelować przynajmniej w dużej mierze zanieczyszczenie świetlne, tak zwany light pollution, no niestety przy średnim lub trochę większym tym zanieczyszczeniu bardzo będzie ograniczał kontrast widocznych obiektów. Dlatego to, co już podkreślałem, nadaje się on do obserwacji wizualnych przy niewielkim lub powiedzmy takim no średnim, ale, ale nie, nie za dużym zanieczyszczeniu świetlnym. Kolejna rzecz, o której należy tu wspomnieć, to ograniczana skuteczność tego filtra, jeżeli chodzi o mgławice y, ciągłe lub odbiciowe. Filtr U H C działa znakomicie dla mgławic emisyjnych. Przy innych rodzajach mgławic niestety ten filtr powoduje duże ograniczenie widoczności tych mgławic. Kolejna wada to cena. Choć muszę przyznać, że w stosunku do filtrów wąskopasmowych do astrofotografii nie przedstawia się to tak źle. Jeżeli popatrzymy na filtry U H C, to koszt około pięciuset złotych na dzień dzisiejszy, plus minus, no nie wiem, pięćdziesiąt w jedną lub w drugą, nie wydaje się na tle innych wąskopasmowych wysoki. Jeżeli porównamy z innymi filtrami U H C, no to to jest dość wysoka cena. Przy czym ja uważam, że mimo iż daje to w wadach, to ta cena, jeżeli chodzi o jakość, nie jest bardzo wygórowana. Kolejna wada to niestety kole-, konieczność dobrego, dobrych warunków obserwacyjnych. To, co zauważyłem podczas swoich obserwacji, to jest duży wpływ seeingu na jakość obrazu, szczególnie przy użyciu tego filtra. Jeżeli mamy dobrą, stabilną atmosferę, dobre, dobry seeing astronomiczny, wówczas te obserwacje są fajne, kontrast jest wysokiego poziomu, wszystko jest stabilne i bardzo dobrze się obserwuje. Niestety nawet średni seeing powoduje, iż ten filtr praktycznie zostaje wyeliminowany. I ostatnia wada, od której zastanawiałem się, czy mam ją powiedzieć jako pierwszą, czy jako ostatnią, ale zostawiłem ją na koniec. Niestety, filtr przeznaczony jest do dość dużych teleskopów. Przez to, że powoduje przyciemnienie, przez to, że powoduje obcięcie znacznej części światła widzialnego, zalecany jest do teleskopów ośmiocalowych i większych i o dość dużej światłosile.
Przy teleskopach ośmiocalowych o światłosile f pięć do f powiedzmy siedem sprawuje się on bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli ta światłosiła będzie f dziesięć, niestety obraz będzie bardzo ciemny i niekomfortowy do obserwacji. Nie zaleca się go do stosowania z mniejszymi teleskopami niż osiem cali. Ja przy swoim ulubionym Schmidcie, jak wiecie, większość Schmidtów ma mm, światłosiłę F przez dziesięć, stosowałem do tego reduktor ogniskowej do sześć trzy i wówczas ten filtr pracował bardzo, bardzo dobrze. Ale uważam, że to, o czym powiedziałem teraz na końcu, musi wybrzmieć raz jeszcze. Minimalny sprzęt, jaki zalecany jest do tego filtra, to osiem cali. I niestety, mimo że większość z nas lubi obserwować obiekty mgławicowe, nawet posiadając mniejsze teleskopy, nie zaleca się wówczas stosowania tego filtra. Jak wiecie, na rynku istnieje dość duży wybór filtrów U H C. Różnych producentów, mniej czy bardziej znanych. Ja postanowiłem porównać parametry czterech filtrów, w tym oczywiście omawianej dzisiaj Antli. Tutaj w tej tabelce widzicie porównanie z filtrem baderowskim U H C S, z Astronomikiem i z Optolongiem. To bardzo popularne filtry U H C stosowane przy obserwacjach wizualnych przez wielu miłośników astronomii. Myślę, że to porównanie pokaże siłę Antli i jego parametry, które nie występują w standardowych filtrach U H C, które są dostępne na rynku. Jak mówię, jest to inny rodzaj filtra z dużym naciskiem na poszczególne linie emisyjne, które są emitowane przez obiekty głębokiego nieba. Na zakończenie chciałbym pokazać Wam jeszcze jedną tabelkę. Myślę, że ta tabelka będzie dobrym wyznacznikiem tego, co możemy obserwować za pomocą filtra Antli osiem E L, ale i zarazem pomoże Wam, aby dowiedzieć się albo, albo, albo utrwalić wiadomości, w jakich mm, liniach emisyjnych promieniują poszczególne obiekty mgławicowe. I dokładnie w tych liniach należy szukać szczegółów poszczególnych obiektów. To tutaj Powinniście odczuć zastosowanie tego filtra podczas obserwacji wizualnych. Więc ta tabelka przyda się nie tylko, jeżeli obserwujecie za pomocą filtra Antli osiem E L, ale i również za pomocą innych filtrów, gdzie musicie zwrócić uwagę, aby poszczególne linie emisyjne były dostępne, aby nie były one wygaszane. I na zakończenie moje bardzo subiektywne podsumowanie i rekomendacja. Dla obserwatorów wizualnych nie ma wielkiego wyboru filtrów. Generalnie używamy U H C, jeżeli będziemy obserwować obiekty głębokiego nieba. Ten filtr jest troszkę inny. Ten filtr jest troszkę bardziej wyrafinowany. Tam, gdzie obserwujecie, gdzie zanieczyszczenie świetlne jest w miarę do tolerowania, oczywiście ciężko mówić o tolerowaniu zanieczyszczenia świetlnego, ale tam, gdzie ono jest umiarkowane, ten filtr poprzez robienie ciemnego tła i uwypuklania poszczególnych linii emisyjnych powoduje lepszy komfort obserwacji, więcej szczegółów, więcej ciekawych doznań wizualnych i mogę go tylko zalecić. Oczywiście, jeżeli budżet jest ograniczony, wówczas możecie stosować inne filtry U H C, ale myślę, że cena około pięciuset złotych na dzień dzisiejszy tego filtra nie jest ceną wygórowaną, jeżeli chodzi o jakość i to, co oferuje ten filtr. Mam nadzieję, że nie tylko ja lubię patrzeć przez okular, a nie tylko na ekran monitora i z wielu z Was spróbuję, e, obserwować za pomocą tego filtra. Oczywiście nie namawiam od razu do zakupu, jeżeli będziecie gdzieś mieli możliwość wypożyczenia, użyczenia od kogoś, czy będziecie na jakimś spotkaniu obserwacyjnym, a nuż ktoś będzie miał taki filtr. Zachęcam, aby sprawdzić, jak sprawuje się w poszczególnych teleskopach. I tutaj raz jeszcze zwracam na to uwagę. Nie zaleca się stosowania go w teleskopach mniejszych niż osiem cali. Niestety to przyciemnienie, które powoduje filtr w przypadku mniejszych teleskopów, będzie bardzo, bardzo utrudniać. Niestety duże lustra to już jest zupełnie inna jakość obserwacji, jakość zbieranego materiału. Więc zwróćcie również na to uwagę, aby zarówno lustro było co najmniej osiem cali lub więcej i aby światłosiła teleskopu była taka, jak powinna być dla obiektów ciemnych, czyli F pięć, maksymalnie F siedem. I tutaj uważam, że ten filtr da Wam dużo satysfakcji i dużo ciekawych obrazów. To tyle na dziś. Jak jeszcze raz podkreślę, Aby obserwować wizualnie, również będziemy używać filtrów, a pokazanie się na rynku nowego produktu przeznaczonego stricte do obserwacji wizualnych to coś niecodziennego w dzisiejszych czasach, gdzie króluje tylko i wyłącznie teleskop, kamera i komputer. No i cóż, jak zawsze standardowe zakończenie materiału. Liczę na Wasze subskrypcje. Liczę na to, że Wasze łapki podniesione, dzwoneczki i tak dalej spowodują, że ten kanał będzie się rozwijał, że coraz więcej osób zainteresuje się astronomią i razem będziemy propagować to, co dzieje się na naszym niebie i jak możemy to obserwować. A osoby, które są w stanie wesprzeć, zapraszam na Patronite. Tam czekam ja, tam czeka moja astronomia na Wasze wsparcie, na Wasze cegiełki w budowaniu i rozwijaniu tego kanału. Jak widzicie, coraz ciekawsze produkty, coraz ciekawsze tematy. Liczę na Wasze wsparcie, zapraszam na Patronite i na kolejne materiały, które już w drodze. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l. Do zobaczenia.